Cześć, Sebuk.
Nie wiem, ambasadę, nie wiem.
Cześć, Tomku.
Nie ma, siema.
Ja bym sobie B poszedł.
Czemu się nie witasz, Sebastian?
Ja bym środek zagrał.
Z kolegami?
Bo cię nie lubię.
What?
Oj,
Aha.
Ej, do, zaczęliśmy mecz dopiero, panowie.
drama.
Spokojnie.
Ja ci pozwoliłem oddychać, a ty takie rzeczy.
Ja ciebie szanowałem.
A co ja ci zrobiłem?
Ja ci pozwoliłem oddychać, coś on gada do ciebie?
Środek jeden.
Miałeś ochronę na streamach, nikt cię nie wzywał.
Woda.
Środek, Pewor. No
Woda coś.
Woda, Mati!
do wody, no.
Ja męczą.
No pomóż Sajowi do chuja.
Jeszcze, jeszcze.
No jak mam pomóc, kurwa, i co mam main puścić? Wejść i go zablokować?
Main, Mateusz.
Sklej już cipsko swoje, kurwa, zgrzybiałe.
Okej, to nie daję ci info, zjebie
Jest main?
No.
pierdolony. Stara kurwo.
Kon leży, kon leży.
Zamknij pizdę i graj, frajerska chmuro, kurwa.
Zakolasta.
Rozjebundo. Co króliki przyjeżdża, kurwa, Oplem.
Ej, A jest.
Idę do ciebie sobie, czekaj.
Blisko lewo.
Daj mi Mateusz fraga, daj mi fraga.
Leć.
Heaven musi.
Heaven, uwaga.
Dobra.
C S G O Skins to strona, która oferuje codziennie darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Dodatkowo z kodem INDUSTRIES otrzymasz darmowe dwa i pół złotego oraz plus dziesięć procent do depozytu. Aktualnie trwa event, doładowując konto lub otwierając skrzynie eventowe otrzymasz punkty, które możesz wymienić na epickie skiny. Strona oferuje również możliwość toczenia bitew z innymi graczami. Jeżeli zdobędziesz dużą ilość przedmiotów, będziesz mógł wymienić je na interesujące cię skiny dzięki funkcji Exchanger. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Gdzie ty biegniesz?
Masz flesza?
Gdzie ty biegniesz?
Nie.
A może pomóż mi na środku?
Co byś chciał?
No lubi.
A to ja zagram z C T, ten taki kąt. Dobra.
Sprawdzam coś tu wodę.
Chcesz fleszyka?
Nice.
Oni fulla grają, jeszcze jeden schody.
Chcesz fleszyka?
Nie, nie.
Nie?
Może cofnij już.
Czekaj, one way sobie dałem
Leżę
Smoke wszedł.
jeszcze.
ten z, leżę ten z wody. Mam coś za głośną gierkę.
Czuję.
Ja nie patrzę maina teraz sobie.
Na chuj krócisz, kurwa.
W H biegnie. Nie króciłem.
Ja,
Palę filar, palę pilar.
Gdzie zginąłem?
ja wracam. Ja będę od Heavena.
Schody leży.
Paka, paka.
Pilara ma zero, zero ma.
Ole zjebałam. Filar, filar. Oj.
O ja pierdolę. Obity był.
Ja mam zero, saj, poczekaj na mój kontakt może. Nie.
Tu przed tobą był Mati, uważaj.
Pikuję. Pikuję Mati. Mógł cofnąć do ciebie.
Wrócił do ciebie. Trzyma cię w mainie.
Ta.
Jest u ciebie, Mati.
No zabrakło ci. Mati, ja patrzę ten...
O kur... O!
O.
Pięciu mit.
Rotujemy, rotujemy, chodź.
Pięciu mit. Tomek ginie.
Ty zabiłem ile mogłem. Trzech, wszyscy. Bij, biegną.
Łapie.
No dobra, to na razie.
Cześć, Izak.
Cześć.
Nareczka, Piotrek.
Mida palą. Dasz mi flesza? Za bramę?
A?
Jest e, B jeden, sorry.
Za bramę daj.
Fleszuję ci, poszedł. Leży na środek. Jeszcze na środek, dwóch.
Wini z...
Nice.
Wody nie ma. Jeden przed środkiem do prawej.
Mam laga, Pewor.
Woda nic nie ma.
Co się dzieje?
Nie, Matełko, widzę, Barbera byłeś.
Kiedy? No byłem, byłem, no.
O, elegancki chłopak teraz.
A, a pali jeden.
Oj, mi wyjebał. Jeden pod B. Nie wiem, co on robi.
B jeden.
On ucieka za chwilę.
Bomba śpi. Co z tym ma?
Uciekał.
Ostatni pod B. On idzie po bombę przed B.
Mhm.
Mateusz, czy ty mi bombisz?
Gortata czy kogoś. Wyrok został na ciebie wydany przez Byniów po tym, co powiedziałeś dzisiaj na streamie.
Ale ja się nie mogę ruszyć, kurwa.
Ale co nas to obchodzi, no.
Daj Sebastian.
Kurwa, gramy w jednej drużynie.
Proszę.
Poda szybko.
Pomóc?
Schody jeden. Leży.
Sebastian, krzycz.
Mhm. Ja tu nic nie widzę.
Rozmian smoka?
Leży.
Jeszcze jeden schody.
Nie wierzę. Uff.
Kurwa, B już.
Main, ma dziesięć H P w mainie.
Woda leży.
Woda i main.
Templa spalił.
Wjechał w B, wjechał w B.
Idę z tobą od C T.
Mów, jak będzie plant.
Jest w B się, standard. Cały czas default gdzieś.
Fleszuję.
Weź.
Yy, chwila, chwila.
Za filarem.
A po co?
Do wody uciekł.
Uciekł woda już.
No idź zabij to może.
Leży woda.
Nie wiem gdzie to.
<laughs> O kurwa.
<laughs>
Podnieciło mi to. No zobacz, ja
O
Ale
tylko takie
Boże,
pizda.
pizdy dostaję.
jaki on jest chujowy ten srom.
Matełko.
Weźmy Panksora na nexta, please.
Matełko, ty.
Zamknij się, no.
No.
Gacie, gacie w porządku?
Nie wiem, Tomek będzie sprawdzał językiem.
Ty kurwo.
Bo to taki farszownik złośliwy był.
<laughs> Ulubione Tomka.
Ja nie powiem, co ty robisz, kurwa, po streamach z gaciami. Mono znowu biegnie.
Coś się telepie, Saju.
Spokojnie.
Halo mnie?
A, zginął jeden.
Zabił.
O Boże, ale laga dostałem.
Znowu on się wypierdala, ty.
Macie M-kę na środku.
Main, main, main jest.
Dostał hita.
Biegnę, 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 biegnę.
Podaję.
Kurwa, A, B, mi.
Nice.
Leża.
A, a.
Się podjarał trochę. Był na środku kiedyś,
Ginę.
Wody nie widzę.
prawda?
Ja tu skróciłam. Skróć maina na info.
Ryzykuję.
Super.
Wow, kupa men! Ładnie!
Co ty powiedziałeś do mnie?
Poda coś. A, Arasz.
To wiem.
Flashuję ci przyda. Poszedł flash.
Biegli już?
Ta main.
I schody A W P.
Weź już.
Dawaj, ruchaj, ruchaj.
B śpi.
Bez filar.
Tyle.
I main. Filar i main.
I filar chyba.
No ja pierdolę.
Sam na sam masz.
No nie takie sam na sam.
Może dojdziemy to, Tomek.
Jeden miał zero.
Ty, to
No.
Dajcie smoka.
chodźcie, dojedziemy.
Paweł by wszystkich zabił.
Dajcie smoka schody. Daj ktoś smoka schody.
Dam, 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 dam.
Ja flashuję, Tomek.
Dobra.
Mid szybciej coś.
Schody A W. Schody A W był.
Smoka dali to. Góra, góra, góra. Leży, nice.
W resp jeden.
Ej, A W P w środek.
Dwóch, dwóch mid.
A, ja mam smoka, nie kupuję na razie.
Wysadzili mnie, panowie.
Jeden B main.
Cofnęło dwóch do Pago.
Do mnie znaczy gdzie?
Na środek.
Tu czy dół?
Mam jednego.
Jeden B wyszedł.
Czekaj, czekaj, mam jednego wariata.
Środek, góra, góra.
Ja pierdolę, podskoczył jeszcze.
Ej, jeden ma dziesięć i to A W P.
Wodę spikował.
Aj.
A W P.
Ale jestem głównym pewor.
Jeszcze jeden.
Zabiłem, zabiłem.
Leży.
Ładnie. cztery na dwa. I ktoś skanował B-main chyba, nie?
Tak. Smoke B, B main flash.
Może wchodzić, może wchodzić. Dwóch ostatnich, dwóch.
Biało.
No.
Dwóch ostatnich.
Pla- jail.
Main i, pla i jail.
Jeden obity.
B S i drugi w smoku.
Mhm.
Mógł wejść, podejść do ciebie.
Tempo on mógł wejść.
Podest już, podest już.
Mhm.
Drugi main. I mid, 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 mid jest, mid.
Okej, ja rotuję na cicho.
Cio. On zapierdala, poda, poda. Biegnij, biegnij, zdążysz, zdążysz. Jeszcze go nie ma. No góra.
Rozbić smo...
Musisz.
Woda.
Poda dal jakiegoś smoka dziwnego.
Podszedł skurwysyn.
Zostań, ja wrócę. Ja dam ci smoka jeszcze, wiesz?
Wyrzuć, wyrzuć już. No super.
Złapiesz jakoś cave'a, ja maina?
Nie, ja w maina wszedłem już czego. Kurwa.
Ja palę do prawej, słuchaj, czy się pali.
Weź smoka byś dał jakiegoś?
Nie mam.
Poda jeden raz.
Wracam stąd. Flesza ci dam zaraz, do prawej.
Nie trzeba.
Wyszedł, wyszedł.
Sprawdź jeszcze.
Nie ma, nie ma.
Wyszedł jeden, może być kamery.
Hmm. Leży.
To ten.
Jeden woda, ta.
Jeszcze jeden. O dwóch, trzech. Plantuję i w kamerach blisko masz. Bez i main.
B S i woda.
Filar.
I filar, no.
Filar bez, filar bez.
B S.
Bez.
B S las.
Jezus!
Aj.
Kurwa macie, mu trzydzieści cztery D, Mateusz.
Kurwa, to miał mało.
Dobra, zróbmy klasycznie. Idźcie dwa dwa, zagrajcie. Lewo, prawo, mid. Kontakt. Jak złapiecie kontakt i nie zabijecie, to woda do A, a jak zabijecie, to pchacie do A normalnie. Albo do, no, do A. No. Popchali chyba.
Wodę jadą. Dwóch, no.
Ja daję smoka na razie. Wracają, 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 wracają.
Jadą, Mati. I co zrobimy teraz?
No idźcie do A.
Oj, tupnął. Y, popchnął maina.
Tak, nie możesz popchnąć.
Nie, popchnął. No, a tam.
Ale B, a, A maina.
Dwóch B.
Ja na rurku.
Nice.
Ładnie. I rotację pizgę, Mateusz. Ruchaj ich na rotacji.
Tak, dobrze?
Tak jest.
A main jeden.
Super, Mateusz.
Jeden A main.
Puścił, puścił jednego.
Mateusz, ty ich tak dupisz?
Jeszcze jeden mit. Dwóch kamery, dwóch kamery.
I A main.
Pochedź jeden. Co jest, kurwa?
Ja pierdolę każdą
Jaka wojna!
Ej, co jest?
Słyszę głos Tomka i wiem, że już nie zabiję nic więcej, kurwa.
Paweł wali do chłopa trzydzieści kul, a tam z tyłu na heavenie chłop wali do Pawła i nic nie trafi.
Ale do mnie strzelał chyba, kurwa, nie wiem, co to było.
Dobrze było, Mati.
Pierdolił, zobacz do wody.
No szybko. O, no i mamy by otwarte.
O, to firmóweczka Mateusza, to też zawsze wychodzi.
Wejście cave'em do B.
Zobacz, to jest on.
Ja pierdolę.
Jak dla ciebie.
Dobra, żebyś dalej nie popchał. O kurwa, to się trzyma. C T.
To jest...
Dwóch C T.
To jest wyczute już.
Jeszcze. On zajebał mi, ty, on tam leci po niego, kurwa. Nie no.
Ej!
Ejsa zajebał z makiem.
Tak o! To samo robię. Prowadzący weźmie przepakunek, bo robię nurka.
Ej, odskoczyłeś mi, Mateusz, teraz z fragami.
Koberka.
A, bo dojazd może być woda.
Nie, dwóch wodę wyjechało. Psychopatki. Jadą, jadą. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie leży.
Do... Jeszcze jeden!
Leży.
A, tata.
Jeszcze jeden widziałeś, Pewor. Jeszcze jeden widziałeś, Pewor.
No ale tam strom.
Patrz go.
Jest filar, jest filar, Sebuk, Sebuk, filar.
Palę go!
Tomek, wychyl no!
Palę, spaliłem!
Wychyl, Tomek! Ja pierdolę, w pleców nie
Wyjechał do siebie.
Leży.
Ładnie.
może zabić.
Biorę pakiet pierdolą.
Za besem, za besem!
Leży.
O Boże.
Ostatnia.
Tomek ma chyba no form ostatnio.
Czemu tak mówisz?
No, no możesz plecy zabić, no.
Do respa chyba poszedł.
Ej, ja w ogóle wody chyba nie piłem przez cały stream, może dlatego mi tak słabo. Ja mam respa znowu, ja oknem jadę.
Ja jadę za tobą.
Aha. To ty powinieneś z kałachem na daleko odsłaniać.
To puść mnie pierwszego z wody, ja bejtuję, ja ci, ja pójdę pierwszy.
Nie, już nie mogę respa tracić.
I teraz mnie przepuść w wodzie. I teraz ja pójdę. Dawaj, dawaj, wjeżdżamy tu.
Ty skurwo.
Daj, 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 daj.
Za besem, za besem, za besem.
Mid leży jeden.
Nie!
Boże! Plato! Plato!
Plato jeszcze?
Sebuk, traf
W
Sebuk!
coś.
templu.
Plato, kurwa?
On ma zero w templu.
Ma smokuje, ruchaj go.
Temple, temple.
Chodź tu.
Ja do was.
Ja mam lagi.
Chodź tu. Flashuję C T.
Znajduję tego templa.
C T.
Ty
Sebuk, ty
Przeszuję T T.
kurwo.
trolujesz.
Bierzesz pakunek?
I temple drugi. Temple i C T.
Masz go, Paweł?
Kładę.
Sebuk ma dwie pestki w kołachu.
Dobra, zostajesz sam. A, bo zabijam.
Nie mogę zdradzać sekretów tutaj. Pewnie Paweł ja.
dziesięć H P ma na B jeszcze jeden.
Leży.
Ale że nie zabiłem.
Czemu ty gadasz w grze, kurwa? No?
Za B S-em platforma.
Smacznego.
Jeden na kolumną.
Był bez?
Jeden plato, drugi gdzieś w templu.
Kurwa mać, co to jest?
Tete.
Do lewej.
Templu ostatni.
Śmiało, śmiało. No, ta kurwa z X M-em.
No co Mateusz zrobi tutaj?
Gdzie mu zajebać?
Fenomenalny gracz, młody, ambitny.
O Boże, smok mi się skończył.
<laughs> Kurwa.
Idę po psa.
To długo.
No, nie dało rady.
Kurwa, debile dwa.
C T jeden.
Ani jeden nie trafił, ani drugi.
C T obity. Ten C T ma pięćdziesiąt max.
Skończmy już ten mecz, please.
Przy filarze jest Sebuk. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie, to on.
Jeszcze jeden to było, no.
Templu.
Obity.
A.
I więzienie.
No kurwa mać, Tomek. Ja pierdolę, no.
To jest dzban jebany.
Dwóch tu jest, dwóch tu jest.
Lagi mam, no lagi mam,
Dobra, jebać to.
Bicie.
kurwa.
To możesz powiedzieć, nie, że nie gasisz albo coś.
To sobie zobaczcie szota.
Idzie matka za to.
Nice.
Dobra, S M S.
Niech Mateusz coś na środku. Bombę masz, Mateusz.
Leży.
Trudno.
Gość A rotuje.
A W P Temple, A W P Temple.
A rotuje. Cofnijcie do A, jak możecie.
Pago witam.
To jest czyste.
I C T, C T, C T, kurwo ślepa.
Tete jeszcze.
Środek leży.
Co te ostatni panowie?
Ten gość za.
Paka jest woda żółta.
Pięknie. Dobra runda, fajna. A fragów masz mniej, kolego.
E, nie, tu, tu mnie nic nie omija, akurat Adrian.
No to co, ale liczy się A D R.
Nie, fragi.
Nie.
A na Faceicie w tabeli tam w statystykach widać A D R?
No wypierdalaj, skurwo jebana!
Co ty, kurwo jebana? Zajeba ci?
Nie gram więcej z tobą nigdy już.
Przecież to Sebuk ci rzuca.
Z kim?
No a do ciebie czy do niego?
A z kim gadasz?
A main pikuje.
Jebana pała, kurwa.
To weźmy Punksora, on jest lepszy.
<laughs> Ja pierdolę. Przebijamy w dwójkę, kurwy? I jebiemy? Dawaj.
Nie wiem, kończę ten mecz.
Zobacz. Chodź, chodź, chodź. Luchando.
Patrz jak bejtuje. Trzy swojego zapraszował.
Nie jestem tobą, kurwa, żeby bejtować raku jebany.
Templa, wupa.
O kurwa się wkurwił.
No. Paka wyciąga z Mateusza wszystko, co najgorsze, no. Super. Już ja to znam na własnym doświadczeniu. Mateusz może mieć, Mateusz może mieć dobry humor, może być miły cały dzień, a jak dasz mu pakę, to już G G.
Ej, mamy tyle samo Adera w sumie.